Od lodów o smaku agresywnej policji po Sebixa, któremu nie spodobało się spojrzenie niedźwiedzia w warszawskim zoo i kazał mu wyskakiwać z telefonu. No prawie. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na kolejną listę z serii dziesięciu najciekawszych newsów tygodnia. Numer dziesięć. Według najnowszych badań naukowców z Oksfordu, zarost na twarzy u ludzi wyewoluował w taki, a nie inny sposób, aby mężczyźni lepiej mogli przyjmować ciosy na głowę. Innymi słowy, bujna broda miałaby pomóc im w przetrwaniu, absorbując część energii uderzenia. Dlatego wielce prawdopodobne, że dzisiejsi panowie, którzy z łatwością zapuszczają bujną brodę, mogą być potomkami najbardziej walecznych jaskiniowców. Numer dziewięć. Czołowy producent kredek, firma Crayola, ogłosiła właśnie nowy zestaw kredek, który odzwierciedlać ma i reprezentować aż trzydzieści dwa różne odcienie skóry. Jak powiedział prezes firmy, zadaniem zestawu jest w końcu umożliwić dzieciom z całego świata dokładne pokolorowanie siebie i swojej rodziny na rysunkach. Ciekawe również jest samo nazewnictwo kolorów, wśród których nie znajdziecie słowa czarny, biały czy brązowy, a zamiast tego głęboki migdał, średnie złoto czy lekki róż. Numer osiem. dwudziestego maja to dla chińskich par bardzo ważny dzień. Taki chiński ekwiwalent zachodnich walentynek. Jednak dla pewnej dwudziestoletniej Chinki, która przyłapała ostatnio swojego chłopaka na zdradzie, dzień ten tylko wzmógł jej cierpienie. Dziewczyna postanowiła mu się odpłacić i wpadła na bardzo oryginalny pomysł zemsty. Otóż zamówiła ona chłopakowi aż tysiąc kilogramów cebuli z dostawą wprost pod drzwi, gdyż jak stwierdziła, teraz jego kolej, aby zapłakać. Numer siedem. Pewien przedsiębiorca z Hongkongu wpadł na genialny sposób upamiętnienia ostatnich protestów na rzecz demokracji i przeciwko przyłączeniu do Chin. Otóż wprowadzenie do swoich lodziarni lodów o smaku gazu łzawiącego. Tego samego, którym chińska policja tak ochoczo gazowała protestantów. Mimo ostrego i drażniącego gardło smaku, lody są prawdziwym hitem i sprzedają się w ilości około trzydzieści porcji dziennie, pozwalając Hongkończykom zachować pamięć oraz ducha walki. Numer sześć. Poważny kryzys wizerunkowy zaliczyła Jessica Mercedes, druga po Maffashion największa influencerka w Polsce, która wzorem zagranicznych koleżanek z branży założyła niedawno własną markę odzieżową, w której nawet zwykły t-shirt kosztuje dwieście trzydzieści dziewięć złotych. Powodem tak wysokiej ceny miał być fakt, że t-shirty te od A do Z są szyte w Polsce.
T-shirty, one są w stu procentach szyte w Polsce.
I dla większości fanów mody zapewne byłoby to do zrozumienia. Tymczasem kilka dni temu stylistka Karolina Domaradzka ujawniła na swoim Insta Stories, gdzie tak naprawdę szyte są koszulki Jessiki Mercedes. I nie, wcale nie było to żadne wielkie dziennikarskie śledztwo. Stylistka po prostu odchyliła metkę. Pod rzekomo stuprocentowo polską marką Vclaim krył się inny znany producent ubrań, Fruit of the Loom, którego koszulki produkowane w Maroko można nabyć za nawet sześć pięćdziesiąt na Allegro. Metka prawdopodobnie została przeoczona, gdyż jak możemy wywnioskować ze zdjęć innych osób, normalnie jest wypruwana. Tłumaczenie Mercedes w tej sprawie możecie przeczytać na jej Facebooku oraz Instagramie. Numer pięć. W ostatni czwartek w Warszawie pijany dwudziestotrzylatek wtargnął na wybieg dla niedźwiedzi, a po krótkim czasie zaczął walczyć ze zwierzęciem, próbując go podtopić. Niestety stara niedźwiedzica Sabina nie jest dzikim zwierzęciem. Ma za sobą występy w cyrku i do obecności ludzi jest przyzwyczajona, więc atak ze strony człowieka musiał być dla niej niemałym szokiem. Według przedstawicieli zoo niedźwiedzica jest mocno zestresowana i siedzi teraz w wodzie, nerwowo porykując. Miejmy nadzieję, że dwudziestotrzyletni Seba również będzie miał niedługo okazję poryczeć, jednak w tym przypadku w pierdlu. Numer cztery. Instagramowa modelka Shilpa Sethi żali się, że kosztujący ją prawie pięćdziesiąt tysięcy złotych zabieg powiększania swojej brzoskwini sprawił, że nie mogła normalnie usiąść przez nawet sześć miesięcy. Chirurg, na którego się zdecydowała, okazał się być przebierańcem, a opinie wystawione w internecie sfałszowane. Jak mówi, ból jednak się opłacił, gdyż wypchanie swojej dotychczas płaskiej dyni przyniosło jej setki tysięcy nowych followersów. Numer trzy. W tureckim Izmirze, jakkolwiek śmiesznie by to nie brzmiało, ktoś zhakował meczet. W jednej ze świątyń pewien śmieszek podmienił w komputerze pliki, w wyniku czego zamiast standardowego wezwania do modlitwy z megafonów zaczęła lecieć piosenka Bella Ciao. Ostatnio spopularyzowana przez serial Dom z papieru, jednak już od czasów drugiej wojny światowej będąca symbolem antyfaszystowskich i antynazistowskich protestów. Numer dwa. Koreański klub piłkarski F C Seul przeprasza fanów za to, że podczas ostatniego meczu kibiców na trybunach przez omyłkę zastąpił lalkami dla dorosłych. Podobno w całej sprawie zawinił dostawca, a lalki miały być zwykłymi manekinami. Jednak ostatecznie zdradziło je logo producenta Solo S na koszulkach, no i z pewnością fakt, że wszystkie z nich to były kobiety. Numer jeden. Pewna pielęgniarka z Rosji zasłynęła ostatnio na cały świat po tym, jak z powodu rzekomego gorąca pod kombinezonem ochronnym w szpitalu obsługiwała pacjentów w samej bieliźnie. Pomimo absolutnie żadnej skargi ze strony panów na sali, pielęgniarka miała zostać dyscyplinarnie zwolniona. Na swoją obronę tłumaczyła, że nie zdawała sobie sprawy, że kombinezon aż tak bardzo prześwituje. Okej, tym prześwitującym, jak szczur po kąpieli w odtłuszczaczu, akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście również poprzednie newsy na Planecie Faktów. Zapraszam Was również na nową animację na kanale Polish Sausage oraz jeszcze jeden kanał Chiński Express z gadżetami. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia już jutro w kolejnym odcinku na Planecie Faktów. Cześć!